Yeah, okay. Yeah, B B C, yeah, siedem jeden, let's go. Spukaj się kurwa na buty, teraz portfel jak łeb jest pusty. Siadasz przed kompa i piszesz, że udaje wona, a później z głośnika to puścisz. Mała na włosy wydała trzy koła, robię ją od tyłu, wyrwałem trzy stówki. Czemu mam słuchać kondona, co pisze do mamy, jak na sneakersie nowe czwórki? Jak rondo wpada nowe koło, serio nie słucham co kondon mi godo. Na klubie była królową, wczoraj spotkałem ją w Żabce, kasowała mi Marlboro. W chuju mam co o nas mówią, ważne jest tylko o kim pierdolą. Na pusty łeb, bo się dzieli głową, jakby nie dała, by nie była sobą. Przyda się sitko, na scenie są same fusy, skurwysynie mnie nie może zagłuszyć. Nie sprawdzam waszej muzyki, bo mi się wydaje, że jeszcze przydadzą się uszy. Znowu spowolniony to przez Makatusin, chociaż częściej piję tanią wódę. Jeśli chcesz latać, dzieciak cię nauczy, tylko musisz przygotować gotówę. Nie wiem, czy jaram ją ja, czy jara ją mój designer. Pyta mnie, co mam na sobie, nie wie jak wymówić nazwę. Pachnę szlugami i Diorem, ona mówi ładnie pachnie. Na focie flexujesz watcha z cienką bransoletą. Weź oddaj zegarek matce.
Oddaj kurwa matce.
Yeah. Cały ten sukces, powiedz kto zrobił to za mnie. Nie musiałem czytać książek, na bloku poznałem Narnię. Czyste pieniądze w końcu, mogę podzielić się z bankiem. Brudne pieniądze, wiem, że mój ziomal się zawsze tym zajmie. Cała rozebrana dla mnie, urzekłem ją tanim winem. Myślisz, że twoja jest loyal, lepiej szmacie obczaj D M. Wychowany według księgi ulicy, nie mów o rodzinie.